Dziewiąty dzień października, 11 z rana, zapowiadane 20 stopni, w tej chwili jest 17. Dzisiejsze zadanie przy przeglądzie tylko ramki środkowe, po to sprawdzić, jak tam czerw się wylągł i ile trzeba jeszcze dokarmić na zimę. Rodzina na 23 ramkach. Czerw powinien być tutaj. I tak jest, bo tutaj jest 34 stopnie. U góry było 27. Kontrola polega tylko na tym, czy mają odpowiednią ilość zapasu. Odpowiednia ilość zapasu dla nich to jest powyżej 30 kg. Czyli ta ramka środkowa też powinna być pełna od góry do dołu 3 kg pokarmu. Zobaczymy, co tutaj jest. Bardzo ciężka jest. Bardzo ciężka i powinna być zalana do dołu. Jest dobrze, nie trzeba ich karmić. Jeszcze sprawdzę przy podkarmiaczce, bo tam kiedyś była pusta ramka z niewiadomych powodów. Czyli tutaj. I to wszystko. Nie trzeba ich karmić już na zimę takie, jeśli się pogoda nie zmieni, powinny wejść.
Przy poprzednim
W przeglądzie ta ramka z jakichś powodów nie była przez nich wykorzystywana. Zaznaczona jest pineską jako węza w tym roku. No i jest problem, dlatego że powiedziałem przed chwilą, że nie będzie trzeba dolać, a tutaj widzę, że owszem, jest nakrop, ale jest lekka. Oznacza to, że muszę je przynajmniej 3 litrami tutaj uzupełnić. Jeszcze zobaczę tą sąsiednią obok niej, czyli tą. To jest jakaś dziwna rzecz. One po prostu czasami z jakichś powodów nie chcą zalewać i koniec. No i tak. Tej nie chcą zalewać, a ta jest ciężka. O, zaraz mnie pszczółka urządli. Mają świeży na pokarm. To nie jest moje karmienie, bo z karmienia dawno by byłoby zasklepione. Czyli znaczy się, że po prostu trzeba... Przyniosły sobie. Decyzja. Jedną dawkę tutaj trzeba dać i zaznaczę to wysuniętą na dachu tak snozą, że trzeba tutaj podkarmić i muszę pamiętać, ile gdzie dawać.
W takiej wieży ja zimuję już pszczoły po raz trzeci rok. Oczywiście one mają termometry po to, żeby stwierdzić, kiedy ruszy czerwienie i kiedy włączyć grzanie na wczesną wiosnę. W tej chwili jest to 21 stopni, ale dopiero co otwierałem, czyli tutaj będzie trochę więcej. I to wszystko, cała robota. Nakarmić, żeby tutaj był pokarm i Za 2-3 dni zajrzę ostatniego dnia ciepła, czy to się ta ramka została zalana.
Ten ul będzie zimował na dwóch korpusach, znaczy korpus i półkorpus, czyli 13 ramek, bo tutaj jest podkarmiaczka zaznaczona pineską, po której stronie jest podkarmiaczka, bo to różnie w ulach bywa, ale umieściłem dla ciekawostki termometry o 2-3 ramki od siebie. Na jednym termometrze jest 28, na drugim 34,7, tu gdzie 34,7 powinien być czerw, a tutaj już powinno być zalane tylko. Ale zaraz, czy tak jest, zobaczymy. Ten ul jest podwójnie monitorowany, to znaczy się w prosty sposób tymi termometrami, co pokazałem, i pełną obsadą wszystkich czujników inteligentnego ula. Jedna z czujek inteligentnego ula podłączona jest do grzałki, która jest na tej wysokości, oczywiście tu w środku, ale tam jest wejście od przodu, i na tablicy temperatur później dopiszę na filmie, jaka w chwili przeglądu była temperatura na grzałce. Ja monitoruję pszczoły, a pszczoły monitorują mnie. Właśnie jedna próbuje z nich się do mnie pod kapelusz dostać, czyli dostała jakieś zadanie wyleczenia mnie. Ja niestety część pszczół się tutaj wyjdzie, czasami to nie potrafią wejść. U, ciężka bardzo ramka. Tu już nie powinno być czerwiu, ale jeszcze jest. O, czyli jeszcze jedną dawkę trzeba dać im. Dlaczego? Dlatego, że powinno być wypełnione chociaż połowie tego czerwiu, co tam było, to powinno być zalane. Oponka u góry jest bardzo dobra i jakbym nawet nie podkarmił, to już powinny spokojnie zimę przeżyć.
Przed chwilą ten ul swoją metodą zważyłem, to znaczy się podniosłem lekko z lewej strony i łatwo mi poszło. I próbowałem podnieść z prawej strony i to nie było takie łatwe. Oznacza to, że muszę sprawdzić ramkę tą, bo się może okazać, że ona jest za mało wypełniona, bo za lekko tutaj jest i że trzeba podkarmić. Zaraz będę to wiedział. Oczywiście może się okazać, że lżejszy jest z tej strony ze względu, że tutaj powinny być dwie ciężkie ramki. Ale zaraz zobaczymy, jeśli ta ramka jest pełna, to właściwie <laughs> jest świeżym nakropem zalana. Nic nie trzeba robić.
Można tak zostawić go, nie karmiąc. Wszystko jest dobrze. Ten ul też jest podłączony do instalacji inteligentnego ula. On będzie zimował na 18 ramkach. Podkarmiaczka wypełnia dwie pozycje. Tutaj troszkę są różne korpusy, ale tak miałem, tak musiałem dać. Termometry są przy podkarmiaczce, żeby zobaczyć, jak one tam sobie radzą. To jest 25 stopni w podkarmiaczce, a w środku tam nie powinno być już czerwiu, czyli jest 32, czyli może jakieś ślady czerwiu na dole tam się znajdą. Nie wiem, czy nie zeszły z czerwieniem tutaj na koniec, ale to nie będę zaglądał, już nie będę niepokoił, sprawdzę tylko i wyłącznie pokarm. Oczywiście najpierw spróbujemy podnieść z jednej strony, bardzo ciężkie, mimo podkarmiaczki. Z drugiej strony nie jestem w stanie podnieść jedną ręką. Dobrze, czyli nie muszę całości kontrolować. Jeśli tutaj będzie na środku prawidłowe wypełnienie, no to koniec przeglądu. Będę ją cało wyjmował. Widać, o, jeszcze jest czerw. Czyli tutaj trzeba będzie karmić. Jest jeszcze czerw. Cała rodzinka. W tej chwili już jest co prawda na raz, dwa, trzy, czterech, pięciu ramkach, ale jeszcze niedawno była na 3 i chcę, żeby na maja były na 30. Zobaczymy. Tutaj im zrobiłem przedpokój. Podkarmiaczka już w poprzednim filmie pokazywałem, służy mi jako przegroda, prawda? I teraz one to wykorzystują, bo mają ciepło, nie muszę tego ogrzewać, grzałka podgrzewa i sobie tutaj odparowują miodek, prawda? Który mogą sobie przenieść w gniazdo. I zaraz zobaczymy, co po tamtej stronie jest. Jak to mówię, po tamtej stronie lustra, tak? No dobrze. Wcześniej wspomniałem, praktycznie rzecz biorąc prawie wyłącznie sprawdzam ramki środkowe. To dla niego jest akurat środkowa, mniej więcej. Ach, uchwyt powinienem wziąć, ale może tak wyjmę. Powie ktoś, że mało pszczół. Oczywiście, że mało, bo to jest ul podgrzewany. A jeszcze mają czerw, właściwie to i takie mogłyby wejść w zimę. Nie muszę karmić. Wszystko jest dobrze.
Ten będzie zimował na 13 ramkach i oczywiście sprawdzamy mniej więcej w środku. Lekka jest ramka. Już podejrzewam, że będę musiał karmić. Tak, ma za dużo czerwiu jak na ten czas i trzeba zabawę w czerwieniu przerwać. Czyli tutaj pełna dawka pokarmu musi być podana. Nawet przy grzałce wskazuje 43 stopnie, a w tym miejscu, gdzie mniej więcej powinien być czerw, pokazuje 31. Ale to jest na skraju czerwiu. Tam gradienty temperatury w tej chwili są spore. 31 to jest za mało. Po prawej <laughs> nie będzie zimował na tylu korpusach, bo ten biały to jest podany tylko po to, żeby obsuszyły ramki. Jaka tam temperatura w dolnym jest? 34, czyli czerw jest tutaj. Zaraz usunę górny korpus. Ha, a tu miałem wizytę dzięcioła. Wydziobał? Wydziobał na wylot. To jest dopiero stworzenie. No nie wiem, czy zabiorę, bo nie obsuszyły jedną tylko. Obsuszyły tylko tą. Dobrze, zabierzemy ją. A tam postawimy do brzegu drugą. Widocznie nie mieszczą się z pokarmem. W związku z tym, o tutaj widać, prawda? Ale one mogą tutaj sobie swobodnie, nawet jak jest niskie temperatury, chodzić, bo grzałka jest. I grzałka pilnuje, żeby nigdzie żaden kawałeczek w ulu nie spadł poniżej 10 stopni. Przed chwilą zważyłem swoją metodą ten ul, bardzo ciężki z obydwu stron. Jest 33,9. Sąsiednią ramkę wyjmę, zobaczymy, co tutaj jest. No, nic nie trzeba robić, resztka czerwiu. Rozumiem, dlaczego nie wybrały tej ramki z górnego korpusu, po prostu nie miały gdzie złożyć.